Portugalia, Szwajcaria jeden do jednego, Kolumbia, Francja zero trzy. Tu już raczej jest taka sytuacja w grupie, że Francja ma pewny awans i Kolumbia powalczy w grupie A. Ze Szwajcarią po awans i też jak nawet by Kolumbia wygrała, to by nie wiem, czy, czy miał awans, jakby, jakby Portugalia wygrała, to by już to wszystko przesadziło. Więc Kolumbia i Szwajcaria nie ma nic do stracenia w meczu o wszystko. Hiszpania, Norwegia. Tutaj jest sytuacja taka, że Hiszpania się będzie biła z Norwegią o pierwsze miejsce. Haaland, który strzelił gola, w kolejnego gola już w drugiego meczu z, z U S A, zwycięskiego gola. No, z U S A już raczej nie awansuje, więc Wenezuela też może powalczyć o awans, ale szanse są iluzoryczne trochę. Teraz Niemcy, Węgry, no tutaj już Niemcy sobie zapewnili awans i sobie jakby Węgry wygrali z Niemcami, Urugwaj by wygrał z Chinami, to byłoby ciekawa sytuacja w grupie. Ale na razie to Niemcy i Węgry są na tych pozycjach awansujących teraz. I to już mamy pewne awanse. Argentyna pokonała dwa zero Nową Zelandię i trzy do dwóch Holandia, Finlandię, więc tu już mamy pewny awans. Będą się bić o pierwsze miejsce w grupie Argentyna i Holandia. Grupa chyba... To jest grupa E. Belgia, Rumunia, Irlandia, W K S. Przy czegoś pismowej. No tutaj mamy... No, Belgia wygrała po Tylerze trzy do dwóch. Jest na pierwszym miejscu. Rumunia zremisowała z Irlandią i to daje im drugie miejsce w grupie. Ale Irlandia jeszcze nie traci nadziei na awans. Grupa A, jeszcze jedna grupa i będzie grupa Polski, uwaga. To jest grupa A z Anglią, Szkocją, Kanadą, R P A. Już Anglia już zapewniła sobie prawie awans. Tak można sobie powiedzieć. Tak, zapewnili sobie awans. Nie zapewnili sobie w sumie awansu jeszcze, ale... Nie no, nie oszukujmy się, no. Nie sądzę, żeby ktoś... Anglia przegrała Szkocją trzy do zera, no raczej tutaj będzie... Jak nawet Szkocja wygrała jakimś cudem z Anglią, to nie będzie to trzy do zera, ale jeden do zera, więc raczej Anglia z pewnym awansem, Szkocja i Kanada się będą bili o awans z drugiego miejsca. No i grupa Polska, jaki był wynik? No tu zaskoczenia. trzy zero, Polska wygrała z Australią dzień wcześniej. Włosi pokonali trzy do dwóch Kamerun. Tu daje mi awans. Jeszcze nie daję tu awansu, ale nam to daje awans zwycięstwo właśnie z Australią. Drugie zwycięstwo cały czas, piękny mecz. Zagraliśmy jak Kolumbia, tak praktycznie zagraliśmy jak Kolumbia w meczu z nami. Um, to my byliśmy tą Kolumbią z Australią teraz. trzy zero wygraliśmy i awansujemy z pierwszego miejsca. No nie wiem, czy z pierwszego miejsca. Jakbyśmy przegrali z Włochami, to byśmy na drugie miejsce awansowali, a pewny mamy awans już mamy. Nie ma z pierwszego czy drugiego, w sumie lepiej z pierwszego, bo jakbyśmy z drugiego weszli, to raczej prawdopodobnie byśmy weszli na Tutaj Kamerun już traci szansę na awans. Bramka w ostatniej pięćdziesiątej trzeciej minucie. Immobile. Ale mamy pewny awans. Brawo Robert Lewandowski, Szczęsny w ogóle. Cała nasza reprezentacja w Katarze. Brazylia, Dania. Bez szans na awans. Już. No nie wiem, ale podobnie Brazylia wygra z Danią, więc lepiej być tutaj na pierwszym miejscu w grupie. Ja się mierzyć z Chińczykami przynajmniej, a nie z Brazylijczykami. Chcemy mieć łatwiejszego przeciwnika. Ale wiemy dobrze, że wszystko wykaże. Tak, zrobią Włosi jak zagrają, ale my musimy zrobić wszystko, żeby być na tym pierwszym miejscu. Okej. Przedstawiam wam teraz najpierw strzelców. Murillo, Hazard, Olsen, Złosa to za Olsen, Chiesa dwa gole strzelił w meczu z... O, i Chiesa strzelił bramkę. Przepraszam, to Chiesa strzelił tą bramkę w ostatniej minucie meczu z Kamerunem, to dało, wylewało naprawdę Kamerun i prawie awans dało już, myślę, da to Włochom. To Insigne się wpisał na listę strzelców. A my mamy Polaka Rodaka. Lewandowski tych trzech goli na pewno nie strzelił. Byliśmy z tego pewni. Tutaj akurat musimy... Haaland ma dwa gole, więc to jest pytanie. Musimy sprawdzić w zespołach. Tutaj żadna reprezentacja przed mundialem się nie zgłosiła po nas. Szczęsny dwa czyste konta. Lewandowski jedna bramka. Linetti strzelił bramkę na jeden do zera. szesnastu metrów, ładny strzał. Frank... Potem po asyście Frankowskiego strzelił bramkę Helik. Po dośrodkowaniu rzutu rożnego Helik strzelił gola po dośrodkowaniu Frankowskiego w pięćdziesiątej pierwszej minucie. No i minuta siedemdziesiąta druga. Bramka. Puchacz tutaj nawet gra, wow. Jana Bednarka z rzutu wolnego. Oczywiście po dośrodkowaniu Jakuba Modera na głowę Bednarek. Bardzo podobna bramka jak meczu z Japonią, ale Bednarek drugi? Na drugim mundialu strzela bramkę. No proszę. Teraz daje wynik trzy zero i dobija praktycznie Australię. Nie było żadnej bram-, bramki sam na sam, ale graliśmy no pięknie. pięćdziesiąt dwa procent posiadania piłki i Brzeń zadowolony. Gramy już dalej na pewno. Tylko pytanie z pierwszego do drugiego miejsca. Z mojej strony to wszystko. Zapraszamy na drugą kolejkę.